A to już największa w Europie tropikalna wyspa nieopodal Berlina. Miejsce znane już od lat wielu Wielkopolanom. To doskonałe miejsce na aktywny, rodzinny wypoczynek z możliwością skorzystania m.in. z plaż Morza Południowego, ekspedycji po lesie tropikalnym czy relaks w strefie saun. Ale co zrobić, kiedy chcemy zostać tu dłużej niż jeden dzień? Można oczywiście nocować wewnątrz tropikalnej wyspy, ale od niedawna pojawiła się możliwość skorzystania z 50 wybudowanych przez duńską firmę NOVASOL w skandynawskim stylu domów położonych tuż przy Tropical Island. Co ważne dla korzystających z oferty Novasolu, w ceny wynajmu domku wliczony jest też pobyt na tropikalnej wyspie.
Oprócz standardowego wyposażenia z punktu widzenia gospodyni domowej, to znaczy fantastycznie urządzona kuchnia, trzy sypialnie, fantastyczny living room, salon, jest fantastyczna łazienka wyposażona w jacuzzi oraz saunę. Także oprócz wszystkich atrakcji w ciągu dnia mamy też możliwość zrelaksować się wieczorem czy też po południu.
Ja myślę, że to bardzo, bardzo dobry punkt, w którym można się zatrzymać i organizować sobie pobyt, nie tylko koncentrując się na tym, co, jak sądzę, widać za naszymi plecami. Oczywiście to miejsce jest doskonałe, szczególnie na pobyt z dziećmi. Natomiast zatrzymując się tutaj na dłużej, sądzę, że warto nie ograniczać się tylko i wyłącznie do bardzo sympatycznego domu, pięknej okolicy wokół domu, zapewniającej możliwość zorganizowania sobie nader przyjemnego popołudnia, na przykład przy grillu, ale też zadbać o to, żeby rozejrzeć się po bliższej i dalszej okolicy. Jeżeli mamy ochotę na atrakcje takie, które głównie interesują Jasia, to to jest kwestia 10 minut. Jeżeli chcemy się wybrać, zobaczyć coś ciekawego, coś niezwykłego, coś bardzo interesującego, a okolica obfituje, cała Brandenburgia obfituje w takie miejsca, to też odbywa się to bez najmniejszego kłopotu i możemy sobie te wycieczki planować zupełnie swobodnie wtedy, kiedy mamy na to ochotę.